Cześć, pokażę Wam w tym odcinku iPada 2. Tak wygląda iPad 2. Tutaj ma charakterystyczny przycisk, który Was bierze do głównego menu. Tutaj oczywiście macie różnego rodzaju ekrany. Tutaj macie klawiaturę, więc można sobie pisać, tak. Ten iPad, tak jak mówię, jest dobrym produktem. Wiele, tu macie ustawienia różnego rodzaju, na przykład wersja angielska, ponieważ w Anglii przebywam, więc tutaj macie różnego rodzaju ustawienia konta, mapy, wideo, więc tu możecie sobie przechodzić, tutaj wrócić. Oczywiście Google Maps tutaj jest, więc można to sobie przybliżać, oddalać, na przykład w ten sposób. Bardzo szybko to działa. Po drugie macie zegar, więc tak samo bardzo użyteczna sprawa. Poczta. Tutaj macie przeglądarkę internetową, więc można sobie wpisywać adres. Więc tak jak mówię, no iPad, jeżeli chodzi, bardzo szybko działa. Kontakty, gry, Game Center. No i oczywiście Apple Store, jak tutaj na przykład YouTube Capture i tutaj się pokazuje. I pokazują mi się różnego rodzaju programy, więc jak widzicie, iPad chodzi. Nie chcę w tym wideo omawiać dokładnie konkretów tego iPada, ponieważ jest wiele wideów na YouTube. Ja chciałem wam pokazać, jak szybki jest iPad i tak on wygląda. iPad 2. Najnowszy. Oczywiście tutaj jest taka osłona, czyli możecie sobie w podróży siedzieć i czytać na przykład jakieś książki. Więc jak widzicie, bardzo dobry produkt, więc ja polecam kupno tego iPada. Trzymajcie się, hej.